No cześć! Witam Was w filmie, w którym razem ze mną pójdziecie na bazarek i nie tylko. Jakiś czas temu ktoś pisał mi, ale też dostaję takie komentarze ogólnie bardzo, bardzo często. Ktoś pisał mi o tym, że łatwo jest mówić, że można zrobić zakupy bez plastiku i tak dalej. Już nie pamiętam, czy to na Instagramie, czy na YouTubie, ale tak jak mówiłam, często dostaję takie komentarze. I oczywiście są takie produkty, które rzeczywiście ciężko jest, bądź niemożliwe jest dostanie ich bez plastiku na wagę czy jakkolwiek, ale dzisiaj zabieram Was na bazarek, ogarniam się właśnie i pokażę Wam, jak ja po prostu planuję i robię zakupy bez plastiku. I wiem, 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 bazarki też nie są wszędzie, ale pełno tych produktów znajdziecie stacjonarnie, nawet w dyskoncie, luzem, więc jest możliwe. Jest możliwe ograniczanie plastiku. I ja to dzisiaj udowodnię. No i w jakiś tam sposób mi w Warszawie jest na pewno łatwiej z niektórymi produktami, ale jak mieszkacie w domu i macie swój ogródek, to win-win macie sytuację. Nie dość, że taka uprawa ogródka dobrze wpływa na przykład na samopoczucie, to nie kupujecie tych rzeczy w folii. Korzystajcie. Ja Wam zazdroszczę. <laughs> Makijaż zrobiony. Co prawda dzisiaj bez kropek, bo nie mam eyelinera żadnego. Wszystkie moje kosmetyki do make-upu są tutaj, a tak naprawdę jest tu jeszcze kilka rzeczy, których totalnie nie potrzebuję i muszę znowu zrobić porządek. To co? Idziemy? Jeszcze zanim rzeczywiście pójdziemy, to do koszyka pakuję słoik, bo mam nadzieję, że się przyda. Woreczki, ja zawsze biorę spory zapas. I taki worek, bo będę potrzebowała jakiejś siatki dodatkowo, jak pójdę do jakiegoś dyskontu bądź po prostu sklepu, a nie na bazarek. Ale jesteście krzywo.
Pojechałam do sklepu azjatyckiego. Składniki, specjalnie po <laughs> przyprawy. Nie wiem, czy to jest super ekologiczne, bo nie ma takiego sklepu z przyprawami e, takimi stricte e, innymi na wagę w mojej okolicy, ale w ogóle wydaje mi się, że to jest dosyć e, rzadkie zjawisko i nawet sos sojowy możecie tutaj wziąć mm, do własnego opakowania. Ale wstąpiłam też do kooperatywy Dobrze, o której tutaj wspominam, bo mają małe kłopoty. Wklejam Wam tu link, może jak jesteście z Warszawy, to chcecie ich wspomóc nawet odwiedzając. A w koopie kupiłam tylko masło orzechowe. Pozwólcie, że wszystko powyciągam i już Wam wszystko opowiadam. No okej, więc kupiłam ogórki takie duże, bo specjalnie chcę z nich coś przyrządzić. Paprykę ostrą, paprykę słodką, płatki chili. Tutaj mój błąd, wzięłam chai latte, taką mieszankę. Nie przewidziałam dodatkowego zakupu, więc mam na wagę, ale w mm, torebkę taką strunową. Pomidorki, tutaj mam borówki. E, tu są ziemniaki moje ulubione. Tutaj mam chałeczkę, pyszna, bazarkowa, najlepsza. E, I to tyle. Jak to wszystko miałam w koszyku, to jakoś wydawało mi się, że zrobiłam trochę więcej tych zakupów, ale też powiem Wam, że aż tak dużo nie potrzebowałam. Na przykład mamy jeszcze ziemniaki, myślę, że może wystarczyłyby nam na ten tydzień, ale mój pan ulubiony od ziemniaków miał swoje tegoroczne, więc jak ja miałam lorda nie kupić, no hello. I ja też, kupując do pojemników, wiem, gdzie kupię do pojemników. To jest coś, co ja wypracowałam przez naprawdę lata tutaj kupowania na bazarku, ale myślę, że spokojnie jakby to kilka tygodni, kilka razy jesteście na bazarku i wypracowujecie sobie, u kogo bez problemu zapakuje Wam ktoś do waszego pojemnika. Tak samo na wielu straganach po prostu możecie poprosić o zapakowanie do waszego e, woreczka albo wziąć samemu, zacząć pakować, jeżeli na przykład wstydzicie się poprosić, bo też na wielu straganach można pakować samemu. Pieczywo, czy to w piekarni, czy na bazarku, też można wziąć do swojej torebki, czy jeżeli na przykład używacie mm, takiej nawet plastikowej, bo dostałyście, dostaliście w niej jakieś pieczywo, to możecie ją wykorzystać kilka razy i na spokojnie Wam zapakują. Wiem, że z przyprawami może być różnie, no ja jednak mam to szczęście, że właśnie w Warszawie jest kilka takich sklepów, gdzie przyprawy na wagę na spokojnie mogę kupić, ale w internecie też są sklepy, w których możecie kupić przyprawy na wagę i to zapakowane bardziej ekologicznie w duchu zero waste. I totalnie moim zdaniem nie wychodzą jakoś dużo drożej, bo ja Za wszystko, wszystko zapłaciłam dzisiaj pewnie jakieś niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Myślę, że bliżej osiemdziesięciu, bo za przyprawy to było jakieś szesnaście. No i do tego zakupy z bazarku. Więc tak. No i jeszcze w kooperatywie też kupiłam to masło orzechowe. No i może teraz pokazuję Wam takie rzeczy, które rzeczywiście nawet w dyskoncie możecie kupić luzem. Czy to pieczywo, czy to produkty takie warzywa i owoce. Ale na moim bazarku mogę też kupować strączki, kasze, różne ryże na wagę. I tutaj mam nasiona chia i e, chyba soczewicę czerwoną, ale dzisiaj po prostu nie potrzebowałam zachodzić do tego sklepiku, żeby kupować. I tam też y, mogę poprosić do własnego opakowania, nie ma z tym problemu, y, ale ja po prostu czasami lubię nie przechowywać w słoikach, tylko właśnie w takich y, torebeczkach, y, które ja potem bardzo często wykorzystuję wielorazowo. Wiem, że niektórzy wyrzucają w nich kupy <laughs> swoich piesków. Ja jednak mimo wszystko wolę inne woreczki, a nie takie, ale takie są fajne ogólnie do przechowywania na przykład później grzybów suszonych albo nawet niesuszonych. <laughs> Pan piesek wychodzi. Ja idę robić porządek z tymi zakupami. Muszę też <laughs> zrobić porządek z praniem, które tutaj się suszy i w ogóle troszeczkę ogarnąć w domu, bo mam na razie wolną chatę, ale już niedługo nie będę miała, więc przed powrotem córy tutaj trzeba troszeczkę poogarniać. Mam nadzieję, że trochę Wam jednak udowodniłam to, że naprawdę jak chcecie, to potraficie i możecie zminimalizować plastik w swoim życiu. Szczególnie na zakupach. To naprawdę nie jest tak bardzo trudne. I jasne, czasami trzeba troszeczkę bardziej się nachodzić, czasami trzeba sobie wypracować niektóre rzeczy, ale one nie są niemożliwe. Nawet w dyskoncie i myślę, że jeszcze tak będziemy też próbowali robić. A tymczasem dzięki Wam bardzo za oglądanie i słyszymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie. Pa!